Nowenna do świętego Jana Bosko, dzień piąty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Janie Bosko, który założyłeś Towarzystwo Salezjańskie i Zgromadzenie Córek Maryi Wspomożycielki, zapewniając w ten sposób przypływ nowych spadkobierców Twego apostolatu. Spraw, aby te dwie rodziny zakonne promieniowały zawsze pełnią Twojego ducha i wiernie naśladowały Twe heroiczne cnoty. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módl się za nami, święty Janie Bosko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Bosko, wyznawcę, na ojca i nauczyciela młodzieży. Z Twojej również woli, przy pomocy Maryi Panny, założył on w Kościele nowe zgromadzenia. Spraw, prosimy, abyśmy pałając tym samym ogniem miłości, mogli zdobywać dusze i służyć Tobie samemu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Litania do świętego Jana Bosko. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Janie Bosko, módl się za nami. Żywy obrazie boskiego przyjaciela młodzieży, módl się za nami. Ukochany Synu Maryi Wspomożycielki, módl się za nami. Wierny naśladowco umiłowanego ucznia Jezusa, módl się za nami.
Pasterzu wybrany przez Boga dla licznych zastępów młodzieży, módl się za nami. Niezrównany uczniu dziewicy najmądrzejszej w sztuce wychowania, módl się za nami. Apostole płonący gorliwością o zbawienie dusz, módl się za nami. Przewodniku święty młodzieży, módl się za nami. Wzorze wychowawców i nauczycieli, módl się za nami. Założycielu zgromadzeń zakonnych powołanych do wychowania i zbawiania młodzieży, módl się za nami. Ojcze sierot i opuszczonych, módl się za nami. Kapłanie według serca Bożego, módl się za nami. Budowniczy Bożych świątyń materialnych i duchowych, módl się za nami. Gorejący głosicielu Ewangelii, módl się za nami. Wielki nauczycielu bojaźni Bożej, módl się za nami. Bezwzględny nieprzyjacielu wszelkiego zła i grzechu, módl się za nami. Entuzjastyczny piewco potęgi i dobroci Maryi Wspomożycielki, módl się za nami. Apostole niezmierzonej opatrzności Bożej, módl się za nami. Niezmordowany i roztropny kierowniku dusz w sakramencie pokuty, módl się za nami. Apostole częstej Komunii Świętej, módl się za nami. Wojowniku nieustraszony w zwalczaniu herezji, módl się za nami. Obrońco wiary katolickiej żywym słowem i drukiem, módl się za nami. Wielki i gorliwy twórco dzieł misyjnych, módl się za nami. Przewodniku apostolatu świeckich, módl się za nami. Wybitny cudotwórco i proroku, módl się za nami. Szlachetny wspomożycielu w każdej potrzebie, módl się za nami. Niezrównany doradco i pocieszycielu, módl się za nami. Wierny przyjacielu ludu i młodzieży, módl się za nami. Potężny orędowniku u tronu Boga, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Janie Bosko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Bosko, wyznawcę, na ojca i nauczyciela młodzieży. Z Twojej również woli, przy pomocy Maryi Panny, założył on w Kościele nowe zgromadzenie. Spraw, prosimy, abyśmy pałając tym samym ogniem miłości, mogli zdobywać dusze i służyć Tobie samemu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.